Tutaj, reaktywacja. Ten tekst kierujemy do ludzi inteligentnych, oczytanych i świadomych, do tych, którzy, jak doktor Judym z Ludzi Bezdomnych Stefana Żeromskiego, potrafią dostrzec prawdę o społeczeństwie i czują obowiązek pracy u podstaw. Żeromski ukazał bohatera rozdartego między osobistym szczęściem a misją ratowania innych, ludzi biednych, chorych, pozbawionych opieki, prawa i nadziei. Teraz to obraz społeczeństwa bez więzi i moralności, które potrzebuje ofiarnych jednostek i innowacyjnych systemów, aby móc się odrodzić. Tutaj jego dzisiejszy obraz jest porażający. Politycy i urzędnicy kryją się za schematami nietykalności, oddzieleni grubymi kreskami od dawnych machinacji i przestępstw. Społeczeństwo zaś, pozbawione zasad, moralności i wiedzy, dąży do sukcesu za wszelką cenę, kosztem kraju, wspólnoty, rodziny, prawa i życia innych. To zbiorowość przypominająca biednych ludzi z kart powieści Żeromskiego, bezradnych, rozbitych, żyjących w świecie bez honoru i reguł. Jedyną odpowiedzią jest przebudowa od fundamentów. Nie poprzez iluzoryczne reformy patologicznych elit, lecz przez tworzenie w systemie nowych więzi od najmniejszych wspólnot, lokalnych, osiedlowych, miejskich, wojewódzkich, a w końcu krajowych. To odtworzenie zasad, przykazań i tradycji, które mogą przywrócić godność i sens. Twórcy takich systemów to nowi Judymowie, ludzie gotowi poświęcić siebie, by pracą u podstaw odbudować moralne i społeczne fundamenty. To działanie stworzy całkowicie innowacyjne społeczności samostanowiących ludzi, nie marionetek zdeprawowanych patoelit. To nowy kierunek dla Tutaju i Europy. Reaktywacja.